A Polska Agencja Prasowa, czyli organ propagandy obecnej władzy, tak jak i poprzedniej, tak? Bo inaczej to szukaj pracy gdzie indziej, dokonał publikacji ocalałej z rzezi Woli. To przy okazji rocznicy Powstania Warszawskiego opublikowali ten komunikat. Pani Wandy Lurie, która Wanda Lurie zeznała, jak było, tak, podczas rzezi, kto mordował cywili. I proszę Państwa, PAP dokonał fałszerstwa. To jest skandal, proszę Państwa. Polska Agencja Prasowa dokonała fałszerstwa zeznania. I są tu przykłady. Tu Jack Strong to napisał i słusznie wyłowił, pewnie to jeszcze inni też zauważyli. Pani Wanda pisze, zdaniem PAP-u, błagałam otaczających nas Niemców, by ratowali dzieci i mnie. Zdaniem PAP-u. A w oryginale jest tak: błagałam otaczających nas Ukraińców, by ratowali dzieci i mnie. No wyobrażacie to sobie? I inny przypadek. Pani Wanda pisze tak. W pewnym momencie Ukrainiec stojący za nami strzelił najstarszemu synkowi w tył głowy. Jak jest w relacji PAP-u? W pewnym momencie oprawca stojący za nami strzelił naszemu synkowi w tył głowy. Pozamieniali słowa. I to jest, proszę Państwa, zgodne z linią programową Prawa i Sprawiedliwości i też pseudo-antysystemowców. Szczucie wraz z propagandą PiSu robią to samo. Szczucie nas na Rosjan, szczucie nas na Niemców, Niemców na nas. Różnego rodzaju prowokacje. Jak dojdziemy do władzy, to będzie, proszę Państwa, ta ich działalność to będzie jak odkrycie akt brytyjskich, które są dla nas tajne. To, co się dzieje w sferze propagandy, opłacanie różnego rodzaju nadrachów, żeby nam wypaczali historię, to proszę Państwa, to będzie wielkie coś. Historię będzie można normalnie napisać. Historię tą najnowszą Polski. Jak fałszowano historię w celu zrobienia z nas schizofreników, w celu wyhodowania ludzi dzikich, ziejących nienawiścią do naszych sąsiadów. To będzie wielka sprawa i dlatego, choćby dlatego, warto zabrać im władzę, żeby się dowiedzieć, jak nami manipulowali. Skandal PAP-u, no, proszę Państwa, wydawałoby się, że bez precedensu, tak? Ale nie wiemy, bo no, świat nauki jest generalnie na garnuszku władzy. Pewnie takie sytuacje są wielokrotnie przeinaczane, ale my o tym nie wiemy. My jesteśmy zajęci problemami dnia codziennego. No tu się akurat wydało komuś, udało się to wyłowić. Chwała, że coś takiego wyszło.